Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Oto słowo Pańskie. Trwajcie w miłości mojej, aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie. Jakże piękne słowa. Słowa o miłości zarówno w pierwszych czytaniach z Starego, z Nowego Testamentu, hymn o miłości świętego Pawła z listu do Koryntian. Zresztą macie go wyłożony na ławkach na pamiątkę. Jakże również te słowa z wieczernika. Trwajcie w miłości mojej, a wasza radość będzie pełna. Bo tak jest, moi kochani. Miłość różne ma imię, ale chodzi tu o tę miłość prawdziwą. Miłość, która ogarnia całego człowieka. Miłość, która ma swe źródło w Bogu, która jest uświęcona świętym węzłem sakramentalnym. Taka miłość rzeczywiście może przetrwać wszystko. Taka miłość się nie kończy. Taka miłość promieniuje. Takiej miłości szuka dzisiejszy świat. Takiej miłości ten świat potrzebuje.
Zawsze kiedy widzę, patrzę na tych młodych, którzy przychodzą do kancelarii. Czasami on coś tam pogubiony w sferze wiary. Wiara jest darem, prawda? Ktoś ją ma, ktoś jej nie ma. Różnie to jest. Ale jeśli widzę u niej żywą, głęboką wiarę i później ich obserwuję przez rok, przez kolejne lata i oni żyją po chrześcijańsku i realizują swoją miłość, jakże to piękne, jakże to fajne, kiedy to żona potrafi rozkochać w Bogu swojego męża. Kiedy oni razem przystępują do sakramentów przy okazji świąt, prawda? Kiedy uczestniczą w mszy świętej niedzielnej, to wtedy widać, że oni wiedzą, na czym to polega. Dzisiaj ten świat jest zakręcony totalnie. Masz tylu różnych fałszerzy, właściwie wszyscy kłamią. Bo i telewizja, i politycy, prawda, i sędziowie, jak słyszymy w mediach. Komu dzisiaj wierzyć? Komu dzisiaj wierzyć? Otóż Kościół głosi prawdę niezmienną. Kościół głosi Chrystusowe słowa o miłości. Moi kochani, Kościół zawsze był elitarny. I dzisiaj tak jest. Bo ten świat proponuje ci dzisiaj całkiem coś innego. Byś szedł na skróty, byś szedł po trupach, byś szedł do celu. A Chrystus mówi ci o miłości, ofiarnej miłości. To On jest tytanem miłości. To On poniósł za nas śmierć z miłości właśnie. Poniósł wszelkie ofiary z miłości do Kościoła, do ludzi, nawet do tych, którzy Go skazywali, którzy Go zdradzili. I właśnie ta Jego miłość do ludzi jest obrazem miłości małżeńskiej. Miłości męża do żony i żony do męża. A więc gdybyśmy chcieli zdobyć się na jakąś definicję miłości, trzeba by powiedzieć, że jest to pragnienie dobra, pragnienie szczęścia drugiej osoby, z którą postanowiło się iść razem w życie. Bez żadnych warunków wstępnych. Pragnienie jej dobra całościowego, a więc również dobra duchowego, pragnienie jej zbawienia, jej wieczności. I taka miłość przetrwa. I taka miłość dzisiaj się obroni. I takiej miłości potrzebuje świat. I wy jesteście taką miłością, jak na was dzisiaj patrzę. Pary małżeńskie.
Takiej miłości dzisiaj młodzi potrzebują, tego waszego świadectwa. Rozpoczęła się olimpiada w Vancouver, prawda? Tam pojechali zawodnicy, każdy chce wygrać. Wczoraj Adam Małysz. Dzisiaj może kolejny medal dla Polaków. I tak też jest w życiu, moi drodzy. My też chcemy wygrać. My też chcemy wygrać miłość. I właśnie wygranie miłości jest największym zwycięstwem człowieka, bo jednoczy go ze źródłem miłości, jaki jest Pan Bóg. Zawsze ta ludzka miłość, miłość małżonków jest jakoś zakotwiczona w tej Bożej miłości. I wierzący człowiek zdaje sobie sprawę, że tej relacji człowiek-Bóg nie możesz przerwać. Bo jeśli zaczniesz układać sobie swój dekalog, swój przepis na życie, swój pomysł, bardzo często jest tak, że się później mylą. Że się zawiedli na miłości. A jak z nimi rozmawiasz, to się okazuje, że to miłość zawiodła się na nich. A więc prawdziwa miłość, moi kochani, to jest decyzja woli. I wyraża się właśnie poprzez troskę o najgłębiej rozumiane dobro osoby kochanej. My pytamy, jak to jest. Czasami bywa różnie w tych naszych małżeństwach, w naszych rodzinach. Ktoś powiedział, że sprawdzianem miłości jest codzienność. No tak, codzienność. Zimna zupa, jak przyjdziesz z pracy. Prawda? Albo ona mówi ci miesiąc, napraw ten kran, zrób tam coś. Nie. Nie ma czasu. Samo życie. Sprawdzianem miłości jest właśnie codzienność. A w tej codzienności miejmy czas dla Boga, bo On jest w cudzysłowie producentem człowieka. Dzisiaj, jak czytamy gazety, czasami jakieś doniesienia, potem dowiadujemy się, że to jest minione z prawdą. Dzisiaj chyba instrukcja obsługi jest tylko prawdziwa, prawda? Bo jeśli producent robi jakąś rzecz, radio, telewizor, to jemu zależy, on jest fachowcem, on jest konstruktorem, on się na tym zna. On daje przepis swojemu klientowi. Podobnie jest, moi drodzy, z nami. Naszym konstruktorem, naszym producentem w cudzysłowie jest Bóg.
I ja jemu mogę zawierzyć, bo przecież to jest mądrość, która w tym świecie istnieje kilka tysięcy lat. Mądrość wielu pokoleń. A on ci daje taki najkrótszy przepis, taką instrukcję na życie. Będziesz miłował.